Pawła Mędrysy.
Witamy, witamy.
Z racji tego, że Paweł mi tu przygotował kilka szczególnych gołębi, są to gołębie młode, które tutaj ile 3 miesiące siedzą, nie? Czekają na mnie.
No już siedzą długo.
Tak, także widzą koledzy, ja tutaj u Pawła zaliczkowałem gołębie, bo tu nie można tak kupić, tu trzeba się ustawiać kolejkę. Paweł, ty teraz prawdopodobnie w Polsce będziesz miał trzeci wynik w kategorii A, tak?
Znaczy się, no wynik jest wylatany na trzeci wynik w Polsce w kategorii A dorosłych i 10. wynik w Polsce, bo mam dwie drużyny, miałem roczną drużynę i można powiedzieć taką troszeczkę roczną ze starszymi. No to ta roczną ze starszymi była trzecia. No jest trzeci wylatany, a tamta jest druga, 10. wylatany. No i w tym roku młode, można powiedzieć już zakończone kategorie. Jedna drużyna ma 9,49 wynik, a druga drużyna w kategorii A ma 62 wynik, także
Także jak to Paweł liczy, że to będzie drugi wynik w Polsce, no ale to nie ma co tutaj właśnie, tak jak Paweł mówi, także widzą koledzy, że cały czas tutaj Paweł, że tak powiem, jest, można powiedzieć, na listach na pierwszym miejscu, nie?
na tą chwilę jest drugi wynik w Polsce, w kategorii A jest drugi wynik w Polsce. No idę do przodu.
Cały czas do przodu.
Idę do przodu.
No ale też jak właśnie przed chwilą rozmawiałem z tobą, to też zakupiłeś gołębie nowe, tak?
No kilka, no parę sztuk, ale <laughs> za duże, bardzo duże pieniądze.
Kilka dobrych gołębi, tak? Można powiedzieć, że Paweł kupił za duże pieniądze, że zostawił samochód u Aircampa.
Ale nie ma, że boli.
Nie ma przypadku, nie ma, że boli. Tutaj mamy pięknego gołębia.
Tak.
Super fajny ptak, widać po gołębiu.
Artur, prezentuj.
I tutaj mamy gołąbka o numerze 5928. Super tutaj naprawdę gołąb, można powiedzieć, no, prześwietny.
Tata jest brat 5990. Pełny brat 5990. Dwa razy w Polsce pierwsza asica, to jest słynny gołąb na całą Polskę. A mama jest córka Olimpijczyka. Olimpijczyk był sparowany na Arizonę. Arizona razy Olimpijczyk, to jest mama 6177, tata jest 3492. Dzieci, znaczy się dzieci, no dziecko i brat najlepszych gołębi, podstawowych gołębi, nie?
Także widzą koledzy, że tutaj Paweł, no mogę mu tutaj podziękować, bo właśnie widać po gołębiu, jak gołąb wygląda.
Także tu jest rodowód. Tak.
Super ptak, super gołąb. Zresztą ja z Pawłem jak się umawiałem, że po prostu no, muszą być gołębie szczególne dla mnie.
Nie no, gołąb dynamit jest to.
Tutaj hodowcy mi też ufają, wierzą, bo widzę po telefonach, jak po prostu tutaj ode mnie zamawiają ptaki, że zawsze chcą, żeby po prostu być dobrze obsłużeni.
No ale muskulatura tego gołębia, nie? Klata i no, maszyna, nie?
Tak, wszystko, ale gołąb jak wygląda. Tutaj widać maszyna, dokładnie. Także przepiękny ptak. Paweł, który będę drugi gołąbek?
Już idziemy pomalutku.
Także widzą koledzy, że gołębie są szczególne. Paweł, karma, wiem, że dobrze się, że tak powiem, sprzedaje twoja karma, bo nawet byłem u kolegi tam Szosta w Muszynie, to mój na twojej karmie leci.
Dużo hodowców leci.
Tam jest właśnie Heniu i Krzysztof Szost.
Dużo hodowców leci i ja karmę nie mieszam.
Właśnie mówi, że na twojej karmie leci.
Ja ino zdradziłem recepturę i kazałem zrobić tak, jak ma być. Dziewczyny tam robią i jest git. Ja lecę tam na tej karmie, chłopaki też lecą.
No ale to właśnie świadczą wyniki, tak?
Super.
Trzeci wynik w Polsce.
No ale też świadczy, jak wyglądają gołębie, nie? Gołębie zdrowe i tej.
No, piękna.
Tu mamy...
Szpaczka to będzie samica?
Nie wiem, czy nie będzie samica, bo to jest duży gołąb, nie widzę, żeby ryczała, ale to jest szpaczka już 59 12.
Mhm. Tu mamy pięknego gołębia, 5912, szpak. Tutaj jest, wiadomo, z Pawła tutaj najlepszy gołębi.
Widzą koledzy, jak są gołąbki poskładane. Tutaj nie ma lipy.
No tata jest, no pomału, bo to jest, one są mocne gołębie.
Ale zobacz, jaki cwany. Mocny, mocny, no.
<laughs> Co jest najciekawsze, półsiostra tego gołębia w tym roku ma 4 wa.
Tak?
No bo mama jest 3375, to córka jej w tym roku ma 4 wa. Ma 10 konkursów, nawet z Niemiec była u mnie pierwsza, to nie wiem, tam szósta czy któryś na oddział.
Mhm.
A tata jest syn Szpaka razy olimpijka 10,93. Tu jest coś.
Także gołębie, no szczególne. No, to jest materiał, to jest bombowy materiał.
No.
Tutaj no nie ma lipy, no.
No mnie też teraz szpaczka tam też fajnie leci z tego samego łączenia, bo mam akurat 3 do lotu, ten jest czwarty akurat, bo to miał też być do lotu. No, Artur nie odebrał wtedy, no i jest jaki jest.
Ale piękne gołębie tutaj widać po skrzydle. Szybki gołąb, szybki ptak. Super, super gołębie.
6, 1, 7, 1. Tu jest fajny, o Jezu, to jest lalka. Tu jest tata 101 drapa, syn Poker, Bolt, czyli syn Poker Face'a. Bo to jest, tak, tata jest jego 101 od drapy. To jest samiczka, piękna samica.
No ty co, z drapą się wymieniłeś, tak?
Nie, ja kupiłem od drapy.
A kupiłeś, tak?
Dwa takie gołębie, też drogie.
Ale on ciebie też coś brał?
Nie, nie chciałem, ja tam nie chciałem w żadne spółki wchodzić.
Nie? A ty nie. Tylko po prostu kupujesz i...
Ja chciałem to, co chciałem, kupiłem i tyle. Samiczka jest po tata, jest oryginalny drapa, syn Bolta, mama jest córka 59,90.
No pięknie.
Parowana na ojca, 59,90 była parowana na ojca najlepszego gołębia w master w kategorii D od chłopaków z Juraszków z Czech.
Także widzą koledzy, że tutaj gołębie, no...
Ja się wymieniałem z chłopakami z Czech, oni mi przywieźli olimpijczyka tego z master, bo im dałem olimpijkę do parowania i nie zniesła im jajek. A przywieźli mi do mnie i samica zniesła za 10 dni.
No bo tak jest, nie? No widzisz, takie są zamknięte gołębie.
No, tako zawzięta. No i wymieniliśmy się tam parę gołębi. Oni mi przywieźli mi ojca olimpijczyka, ja im dałem olimpijkę, ale później przywieźli olimpijczyka z olimpijką do mnie, bo nic z tego nie było.
No tak.
I to jest akurat z taty olimpijczyka, no ojciec olimpijczyka był sparowany na 59,90, to jest córka 59,90 razy syn Bolta.
<laughs> Także widzą koledzy, że tutaj, no naprawdę, jak się te gołębie bierze do ręki, to widzą koledzy, że no szczególne gołębie, numer gołębia 6171, te gołębie tutaj po prostu miała być trochę inna sytuacja, bo miały być lotowane, ale ze względu na to, że ja nie miałem czasu, po prostu tutaj w Polsce u jednego z hodowców, u kolegi Ola, ale że po prostu nie miałem czasu, te gołębie tu zostały, Paweł tu przygotował takie gołębie szczególne, no ale piękne gołębie, tu widać, jak gołąb leży w ręce, to tutaj koledzy jak widzą, to widać, że to są szczególne ptaki, no super gołębie, piękne gołębie.
Super gołębie, szybkie bardzo te gołębie są. No nie no, gołębie są już przepierzone praktycznie.
61,71.
No kapitalne sami. Znaczy one w ogóle są wszystkie, wiesz, Tu nie ma przypadkowych gołębi.
Nie, nie, tu nie ma, widać po gołębiach, że to jest to, co ma być.
Już 5937, bo nawet nie pamiętam, po kim to jest.
Także widzą koledzy, że ja tutaj mam wszędzie drzwi pootwierane, mogę sobie tutaj wybierać, co mi pasuje, gdzie jestem, także tutaj nie ma po prostu lipy, że coś nie jest tak. Gołąbki najlepsze tutaj widać po gołębiach, to gwiazdory, gwiazdy te gołębie są.
O jest. A tu jest akurat z rocznych, ale to jest no, z lotowych jeszcze, bo to był, do lotu był gołąb przestawiony.
Mhm.
O, ale to piękny gołąb, kapitalny.
I tu jest numer gołębia 5937.
Tak.
No, piękny też, tak.
Tata jest roczniak, bo to jest lotowy gołębi jeszcze był. Tata jest roczny 8014, syn Werkamena, czyli ten 8014 to jest pełny brat tej, co ma 4 konflikt 2.
A, to jest pełny brat.
Bo to jest z tej samej pary. Verkamen razy od Roberta prezent z Guda, to jest najlepszej jego pary.
Aha.
Mama jest od Van den Abele i on mi przywiózł Mustang razy Van den Abele, ostatnie dziecko mi przywiózł.
Aha. Mhm.
Ja mu kiedyś tam podarowałem fajnego gołębia, on mi się też odwdzięczył. I ona była 3, 3, 7, 5. To jest syn. On miał już jako młody brat jej, popatrz, 5 na 5, teraz ma rocznik 8. Ojciec jego ma 8 roczny. Mama jest oryginalna Gaston Gewower gołębi.
O, super.
Przywieziona z Belgii.
Także widzą koledzy, że...
Mama ma 7 konkursów. Oryginalno Belga jest. Z Gastona gołębi.
Także tutaj to jest super gołębie, co super lecą, tak?
No.
To ten gołąb to jest brat samicy, co ma ile konfident?
No, 4 2.
4 2. No, widzą koledzy, że tutaj no naprawdę gołąbki są szczególne.
No, 4 2. No ale super gołąb, lalka.
Nie no, piękny gołąb.
Gołąb lalka.
Ale widać, jak gołąbek zbudowany, jak jest poukładany, jak leży, także tutaj nie ma w ogóle o czym mówić. No, przepiękne gołębie.
Już tu zobaczymy, co tu jest. 5, 9, 4, 1.
Pogoda się piękna zrobiła.
Tu jest coś pięknego i no nie wiem jeszcze z czego muszę zobaczyć.
Lego się przyczyni. Tutaj mamy gołąbka o numerze 5941. Tak jak mówię, to są szczególne gołębie.
O jest!
O, Paweł tutaj aż się uśmiechnął do rodowodu.
To jest gołąb, którego Hirmi, tata jego to jest od Hirna. Jak byłem na wystawie, to Hirmi tam poklepał mnie po plecach i tam poszedłem do tyłu i tam mi przyniósł gołębia. <clears throat> Z Kiteli się wywodzi.
Mhm.
Tata. To jest po jego najlepszym rozpłodowcu 669. Ja nie rozpisuję rodowodu.
Aha.
Jest ojciec i matka i to jest najważniejsze, ale ta córka, znaczy mama tego, to jest córka 79 razy Mentenka.
Matka. Mhm.
Mama była pożyczona na jajka oryginalna od Mentena, a siostra, czyli ciotka tego, w tym roku ma u mnie 10.
A, ciotka tego gołębia.
No 10 razy była w koszu, 10 konkursów ma.
Także widzą koledzy, że
Oryginalna córka 79 razy Mentenka. I to jest młody, ja mam do lotu dwa, kurde, 4 młode mam do lotów z tego gołębia.
z tej samej pary, jakby brat.
Z tej samej pary, no to non stop na szpicy siadają.
Rodzeństwo.
No, non stop na szpicy siadają.
Także widzą koledzy, że no tutaj super, super gołąbki.
Złączyłem szybkie, bo tam już od Hirna te gołębie mu fajnie leciały z tego kitla.
Mhm.
No i u mnie z Menteny, no i tak to wiesz.
No,
<laughs> Nigdy nie chciałem takiej gołębi, ale gdzieś to się mi udało i no i leci, nie?
no tak.
Ale gołąb jest, nie?
No ale przy Menter też przecież kurna mistrz Belgii, nie? Świętej pamięci.
No siedmiokrotny mistrz sprintu, nie?
No. Tak jest.
No.
Mam tam, bo kolega Jarek mi przywiózł trochę tych gołębi. Nie dużo, bo tam mi pożyczył i to mi nie trzeba dużo. 2, 3 mądre i tyle. Tu nie wiem coś.
No to piękne gołąb.
O Jezu Mario Święty. Nie wiem, czy to nie będzie jego siostra.
Ale widać w ręce, jak leży gołąb to.
Ale to jest gołąb. Kurwa, ja żebym już był przedtem złapał w gołębniku, to mówię, rany boskie. Przepiękna samica. 594. Samica to jest na 100%.
Tak jest, 59,42.
I to jest siostra tego, jest.
Można zobaczyć strzałeczki przy oczach.
To jest siostra tego wcześniejszego.
Gołąbek pięknie zbudowany.
No, to mi się najbardziej podobała ta samica z tych wszystkich. To jest niesamowita samica.
Piękna, ale piękna.
Jakie ma oko do rozpłodu, to głowa boli.
Ale oko i w ogóle budowa, nie?
No, budowa, nie? Jako krowa, nie?
Piękna.
Trzeci pas.
Pięknie zbudowana, także widzą koledzy, że no tutaj gołąbki przepiękne, strzałeczki przy oczach, no to co ma być, super ptaki.
No szosa, no.
Także widzą koledzy, tutaj zadobywamy kilka gołębi. Mamy tutaj, że tak powiem, zadatkowanych gołębi około 20 kilka. Tak jak mówię, dzisiaj bierzemy tutaj sobie, wybieram to, co uważam, że są bardzo dobre ptaki. No i tak tutaj się to wszystko właśnie dzieje.
No widzisz, i tutaj przypadkowo, żebym nie znalazł, nie złapałem ostatniego, bo Artur już nie chciał więcej, mówi dość, ja mówię, jeszcze ci jednego złapię.
No pokaż, stary, co za gołąb jest?
<laughs> Jeszcze ci jednego złapię. I co ci tutaj dużo będę mówił? Tu jest dużo gołębi Van de Pasch.
Mhm, o widzisz.
Tu jest gołębi dużo Van de Pasch.
Te słynne Jupitery?
I tak, znaczy się tam jest jeszcze coś tam Jupitery i z tyłu jest jeszcze w Hurricane.
Aha.
A to mam od kolegi, widzisz, uciekło mi, kurczę.
Mówisz o Wanepaszu, tak?
No nie, bo tam jest, jak żeś widzisz, a mi uciekło nazwisko, aż mi wstyd. O Jezu, pożyczył mi samicę. No Jezu, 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 ale mi... Patrz, jak mnie zatkało teraz.
No widzisz, to nie...
Myślałem i ten oryginalna samica, mama była, babcia była oryginalna Van de Paszka. No patrzcie, no aż mi normalnie małżeństwo.
Przypomnij sobie po czasie.
No z Lubelskiego, od Tomka, kuzyn Tomka, kurczę, super hodowca. Jezu, leci z żoną.
Ja wiem, o czym ty mówisz. On w Holandii pracuje.
On siedzi w Holandii, sąsiad, po sąsiedzku Van de Pasza i pożyczył mi
Tak. Ja wiem, o kim mówisz, no. On ma ślusarstwo prowadzi.
najlepszą samicę i rozpłodową pożyczył od Van de Pasza. Van de Pasch był u niego na locie i dał mu samicę, bo ona była poczaskana i kazał mu tą samicę do Polski wziąć. On mi ją pożyczył. <clears throat> Powiem szczerze, że nie za bardzo z nimi za bardzo leciały, bezpośrednio po niej.
Mhm.
Ale jak zostało tam 2, 3, widzę, że teraz po dzieciach lecą lepiej niż po niej bezpośrednio.
Mhm.
I to jest tak, tata jest oryginalny syn 933 razy ta Van de Paszka, a mama jest córka, mama jest dwójka, super samica u mnie lotowa, po
Mhm.
933 synie razy siostra 750. 3002, a ta 3002 babka tego gołębia miała w tamtym roku 5 koeficjent do B, a rok wcześniej 4 do A.
Babka, tak?
No, a ona jest w rozpłodzie już.
Super.
3002. No i to są gołębie, no kapitalne. Powiem ci, że
Także widzą koledzy, tutaj mamy, zresztą widać też po gołębiu. Ogon w jedno piórko, no gołębie przecudne.
no.
Numer gołębia tutaj 6118. Trzeba Pawła pochwalić, bo się sprawił z tymi gołębiami tutaj.
Nie no, gołębie jest kapitalne i powiem ci, że mam młode do lotu super gołębie, kurde, fajnie się pokazują teraz.
Gołąbki są uszykowane przepiękne.
No dobrze lecą.
No ale tutaj, jak Paweł, jak powiedziałeś, masz gołębia, co ma 4 koeficjent, tak?
No, nie ma tu przypadkowych gołębi, wiesz.
No.
Nie ma tu przypadkowych gołębi. Najlepsze jest to, że wujek jego 95 za młodego miał 3 konficyn, nie był któryś tam w Polsce.
Tego gołębia.
Mhm. A to jest po 94. On troszeczkę słabiej leciał za młodego, <clears throat> no ale lepiej zaś za rocznego leciał. No i to ten, to są no szybkie gołębie, no. No ale gołębie w rękach, widzisz, weźmie do ręki to
Nie no, tu się nie gołębie do ręki, to jest super. Paweł, ja ci dziękuję bardzo, nie będę czasu zabierał.
ja się za żadnego gołębia nie powstydzę, to choćby to...
Nie, nie, tutaj gołębie te, które biorę od Pawła, to nawet mnie na szczęście osrał, także to szczęśliwy gołąb.
No chyba ta. No bo to jest wybrane, ja powiem, to jest prawdopodobnie samica.
Ale piękne, no naprawdę, ale piękny gołąb.
Bo mama jest duża i mówię z ostatniego, mówię wezmę tego siódmego, mówię, bo ten mi się podoba najbardziej też. A tamta niebieska i ta to są samice, to torpedy, nie?
Paweł, no gołębie są, no nie ma tu co mówić, to ktoś jak będzie chciał te gołębie ode mnie, to co weźmie do ręki, to powiem ci, że super ptaki, super.
No wiesz, później się dziwić, że jak mają nie lecieć, jak tak wyglądają, nie?
No nie?
No,
No właśnie, to są można powiedzieć, gołębie sportowe.
no to jest to, że
Także koledzy, tutaj mamy gołębie sportowe. U mnie sobie można tutaj dzwonić do mnie. Pawłowi chciałem podziękować za współpracę, że dobrze tu działamy. Gołąbki są super. Paweł, dziękuję bardzo.
jak to mówię, nigdy się nie dziękuję za gołębie, tylko dziękuję się za gościnę.
O, no także dziękujemy.
Bo ja zawsze mówię, nigdy nikt nie dziękuję, bo to jest daleko droga do wszystkiego, ale tak.
Za kawę dziękujemy. No trzeba pracować z gołębiami, tak?
No i trzeba dobre gołębie krzyżować z dobrymi gołębiami, no nie ma, że boli, nie?
Także koledzy, wszystkiego dobrego, dobry lot.
Dobry lot, pozdrawiamy, bo jeszcze tam coś zostało.
Dziękuję bardzo.